Wróciły słoneczne dni, wróciły wysokie temperatury. Wielu z nas będzie chciało spędzić najbliższy czas nad wodą. Warto pamiętać o tym, że tutaj panują pewne zasady. Więcej o nich aspirant sztabowy Marek Kaczor, kierownik ogniwa wodnego w Turawie. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu. E, tak, jak najbardziej. E, korzystanie z wody to są, to są przyjemności, ale też niebezpieczeństwo, zwłaszcza po użyciu alkoholu, w stanie nietrzeźwości. Wszystko jest dla ludzi, ale korzystajmy z tego z umiarem. Jeśli chodzi o Jezioro Turawskie, mamy tutaj wewnętrzny regulamin też korzystania z jeziora, czyli na wszystkich jednostkach pływających, czy są jednostki napędzane silnikiem, czy siłą rąk, czy na słupach. Każdy użytkownik musi być trzeźwy. Nie można być po, nawet po przysłowiowym piwku. Korzystamy tylko na trzeźwo. Jeśli chodzi o korzystanie z silników spalinowych, zgodnie z kodeksem karnym, jeśli ktoś kieruje taką jednostką po użyciu alkoholu bądź w stanie nietrzeźwości, odpowiada karnie tak samo jak kierowcy samochodów. W zależności, jeśli chodzi o wykroczenie, przeważnie jest to grzywna, na pewno jest to utrata patentu sternika motorowodnego. Jeśli ktoś ma ster motorzystę zawodowo, tak samo traci patent ster motorzysty. No i kara grzywny bądź pozbawienie wolności do lat pięciu, zgodnie z, z kodeksem.
Jesteście przygotowani na to, że może być więcej korzystających tutaj z uroków wody.
No, jesteśmy przygotowani na ten weekend z uwagi na to, że to jest pierwszy taki naprawdę, nie, przede wszystkim jest długim weekendem, bo to jest trzydniowy weekend, temperatury zapowiadają się bardzo wysokie, woda jest do korzystania, więc, więc tak jak mówię, pewnie będzie bardzo dużo ludzi z Opola, z okolic, no i województwo śląskie. Jest tutaj, mamy nawał turystów z województwa śląskiego, którzy odwiedzają regularnie Jezioro Turawskie.
Więc korzystajmy mądrze z tego, co nam tutaj natura dała. I jeszcze raz, alkohol plus woda to jest bardzo złe połączenie. Ja przypomnę, że w tym roku w Polsce już utonęło dziewięćdziesiąt dziewięć osób. Małgorzata Lis-Skupińska, Kurier Opolski.